Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym dotarł do mnie Samsung Galaxy S5, czyli długo oczekiwany smartfon do testów. Szczególnie zależało mi na przetestowaniu tego smartfona ze względu na to, że na co dzień używam Samsunga Galaxy S5 i bardzo jestem ciekaw tego, czy jego następca, czyli S5, zasługuje na to, by wymienić lub czy nie wymienić oczywiście smartfona obecnego, czyli S4 mojej, na S5. Wstępnie po zapoznaniu się z parametrami oraz można powiedzieć unowocześnieniami, czy nawet zmianą stylistyki tylnej klapki, czy też polepszeniem aparatu i tak dalej, można stwierdzić, że tak. Czy tak będzie? Sprawdzimy na testach, poobserwujemy, pomacamy, podotykamy, potopimy telefon, porobimy coś. Będziecie obserwować, sami ocenicie, czy warto. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że tak. Zróbmy sobie krótki unboxing Samsunga Galaxy S5. Porównajmy szybko sobie parametry w stosunku do S4. Mamy tutaj dwa pudełka, więc będzie prościej. 16 GB to samo. Mamy tutaj LTE wyższej kategorii, czyli czwartej, 150 megabitów na sekundę w ściąganiu. Mamy tutaj 5,1 cala tego samego wyświetlacza, Super AMOLEDa, Full HD oczywiście, w stosunku do 5 cali, jaki był w S4. Mamy 2,5 GHz na rdzeń, a są 4 rdzenie w stosunku do 1,9 GHz, jaki był wcześniej procesor. Co mamy dalej? Mamy większą troszeczkę obudowę. Komuś to może pasować, może nie. Sami ocenicie. Mamy dodatkowo odporność i szczelność na wodę i na kurz, co jest bardzo istotne dla ludzi aktywnych. Spokojnie możecie wskoczyć, że tak powiem, z telefonem w kieszeni do wody, wyjdziecie i nie powinniście mieć najmniejszych problemów z działaniem waszego smartfona. Także nagrywać jakieś filmy pod wodą na basenie, jak dziecko uczy się pływać i tym podobne. Przejdźmy dalej. Mamy tak samo diodę podczerwieni, czyli możemy sobie sterować naszymi urządzeniami w mieszkaniu, szczególnie telewizorem, głośniej, ciszej, czy wyłączyć, jeżeli pilot akurat gdzieś się zawieruszył. Bateria. Akumulator mamy tutaj 2800 w stosunku do 2600 mAh, tak więc większa pojemność, zadowoli to pewnie każdego, im więcej, tym lepiej. Mamy większy ekran, tak więc można powiedzieć, że stosunkowo troszkę większa bateria, znaczy pojemność, troszkę większy ekran, więc pewnie nic to nie będzie miało do czynienia. Aczkolwiek, jak pewnie wiecie, w Samsungu S5 zastosowano Ultra Power Saving, czyli bardzo, bardzo mocne oszczędzanie energii poprzez wykolorowaniu ekranu na czarno-biało, czyli użytkowany jest tylko ten obszar ekranu, który tak naprawdę potrzebujemy i kilkukrotnie możemy zwiększyć obsługę naszego telefonu na jednym cyklu ładowania. Mamy tak samo GPS GLONASS, czyli nawigację w pełni możemy sobie obsługiwać za pomocą różnych programów do nawigacji. Aparat, co istotne, aparat tutaj jest wyższa matryca, większa, 16 megapikseli w stosunku do 13, frontowe 2 megapiksele takie samo. Tak więc reszta technologii na zasadzie Wi-Fi, Bluetooth, oczywiście wszystko jest. I tak samo jak w S4 nie ma radia FM. Niektórym to może przeszkadzać, aczkolwiek ci, co przeszli na S4, jakoś nie odczuwają problemu. Ja problem miałem, ale bardzo szybko tak jakby zauważyłem, że to radio rzeczywiście rzadko jest używane. Przez rok używania S4 stwierdziłem, że radia jednak nie używam zbyt często. Aczkolwiek jeżeli ktoś jest uzależniony od radia FM, S5 kupić nie może albo musi mieć jakiś inny odtwarzacz radia FM. Czy coś jeszcze? Z głównych opcji tutaj niewiele zobaczymy. Zaraz otworzymy sobie smartfona. Pudełka są bardzo podobne. Pierwsze, co rzuci nam się na pewno w oczy, jest to, otwórzmy sobie, zróbmy sobie unboxing. Oto nasz smartfon. Zaraz może przejdziemy do niego, a zobaczmy najpierw, co jest w opakowaniu. W opakowaniu mamy manual, czyli pewnie jak podłączyć ładowarkę, jak wsadzić kartę SIM, SD, mikro. Co mamy dalej? Kartę gwarancyjną. Oczywiście słuchawki, gumki, kabel USB, mikro USB, słuchaweczki douszne. Myślę standardowe, tutaj cudów akurat nie ma. I w tym akurat egzemplarzu testowym dostałem ładowarkę angielską, albo niemiecką, nie angielską, z takim wysuwanym walcem. Akurat mnie nie urządza. Dobrze, że mam S4, tak więc spokojnie naładuję sobie smartfona swoją ładowarką, jeżeli będzie taka potrzeba, bo niestety <laughs> dostarczona ładowarka do testów na niewiele mi się zda przy polskim gniazdku. Ale to jest nieistotne. Odłożymy sobie na bok pudełko i skupmy się teraz na samym smartfonie. Tylna część obudowy. Koniec z połyskiem. Rewelacja dla wszystkich, którym przeszkadzały odciski paluchów zostawiane na obudowie. Dodatkowa zaleta, którą już mogę Wam potwierdzić, jest to, że ten tył się bardzo dobrze klei jakby do palców. To znaczy trzyma się telefon bardzo, bardzo pewnie. Bardzo ciekawie stworzona ta faktura, która tutaj jest z takimi kropkami, a dodatkowo jeszcze nie jest ta powłoka gładka w żadnym miejscu. Po prostu wszędzie jest ryflowane. Oprócz tych kropek, które widzicie, jeszcze pomiędzy są też takie mikrokropeczki. Nie wiem, czy to będzie widać, raczej nie. Musielibyście po prostu tego dotknąć i przetestować sami. Co się rzuca w tym smartfonie? Czuć, znaczy ja przynajmniej czuję, że jest minimalnie cięższy i minimalnie większy. Czuć to, jeżeli ktoś używa na przykład S4 i przechodzi na S5, Czuć, jest troszeczkę większy minimalnie ten telefon. Porównamy sobie go w kolejnych filmach. Oczywiście na dole mamy standardowo guzik przejścia do ekranu startowego. Tu oczywiście mamy guzik powrotu, menu. Na samej górze mamy oczywiście czujniki i kamerkę, głośnik. Ramka dookoła jest taka srebrna, podobna do tej, która oczywiście była w S4. Jak już widzicie, tu minimalnie widać. Może będzie to widać, może nie, zaraz Wam pokażę. Tutaj już jest pewne uszkodzenie, akurat tak smartfon trafił od poprzedniego testera do mnie. Z lekkim uszkodzeniem w rogu. W innych rogach uszkodzenia nie widzę, a nie jest to istotne. Tak więc, jeżeli ktoś użytkuje normalnie smartfona, czyli czasami zdarzy się, że się go po prostu upuści, uderzy gdzieś, nie ma co płakać, lamentować, wymieniać obudowy, zaraz kombinować, cudować, tylko po prostu takie jest używanie. Tak samo jak mamy samochód, się porysuje, to się porysuje, trudno, trzeba żyć dalej. To nie jest najważniejsze. Ktoś będzie pewnie mówił, o taka ramka plastikowa, o lepiej jak była aluminiowa, cudowana, ze złota, ze szkła kosmicznego, z pyłku gwiezdnego, cokolwiek sobie wymyślicie. Nie, ten plastik powoduje, że jest ten telefon naprawdę, smartfon naprawdę bardzo lekki. Jeżeli chodzi o mnie, może się tu poobijać co nieco. Ten plastik jest o tyle fajny, że co prawda ślad zostanie jakiś, wystarczy jakimś lakierem sobie tutaj przejechać i już nie będzie śladu, ale nie uszkadza on dalszej części jakby smartfona, czyli ekranu, przynajmniej w moim przypadku S4 dwa razy spadła w ten sposób, w ten. Mam tutaj lekko, widać takie jakby wgniecenie, ale nic z ekranem się nie dzieje. Tutaj wyczuwalne jest, że ta ramka jest ponad ekran, czyli jeżeli kładziemy sobie tak smartfon, to jest on na ramce, nie dotyka ekranem. Jest wyczuwalne, że troszeczkę wyższy jest ten kant, rant, niż to miało miejsce w S4, czego nie było. I to jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo ciekawe. Ok, tylna klapka omówiona, zaraz ją sobie otworzymy, tego smartfona. U dołu ekranu mamy złącze USB 3.0, zaraz Wam je pokażę. Mamy też oczywiście tutaj obok mikrofon. Z lewej części smartfona standardowo mamy oczywiście głośniej, ciszej. W górnej części mamy podczerwień, dodatkowy mikrofon wyłapujący szumy i jeszcze oczywiście złącze słuchawkowe, wodoszczelne. Co tu dalej po prawej stronie mamy oczywiście włącznik zasilania, czyli wyłącz ekran, włącz ekran albo wyłącz, włącz smartfon. Tu mamy w rogu taką ramkę, taką dziurkę można powiedzieć, po to, żeby obudowę ściągnąć. Taka sama oczywiście była w S4. Na dole głośnik, umiejscowienie tego głośnika, żeby nikomu nie wpadało do głowy, że te miejsce jest kijowe. Te miejsce jest rewelacyjne. W S4 sprawdza się to rewelacyjnie podczas grania w gry.
Podczas puszczania muzyki ten głośnik, mimo że jest jeden, nie 2, 5, 8, 10, ile sobie wymyślimy, jest jeden, on gra i sprawdza się bardzo dobrze. Czy to jeżeli jedziemy sobie w samochodzie i na głośno mówiącym, czy też po prostu puścimy sobie tak muzykę. Sprawdza się bardzo dobrze, sprawdziłem to i nikt nie wciśnie mi kitu, jak to widzę w niektórych, czy to recenzjach, czy w niektórych opisach z tego smartfona i tak samo S4, że jeden głośnik, bardzo słabo to gra. Kit, jeszcze raz kit. Bardzo dobrze głośnik działa i w S4, i w S5, chyba że mamy oczywiście jakiś wadliwy egzemplarz. I tutaj nie jestem jakiś fanboyem Samsunga, żeby ktoś mnie tutaj nie podejrzewał, tylko po prostu wybieram taki smartfon dla swojego użytku, który spełnia moje wymagania, moje indywidualne. Nikogo tutaj nie zachęcam do kupienia, tylko prezentujemy pewne fakty. Oczywiście tu mamy nasz aparat fotograficzny. Co dalej? Poniżej mamy czujnik palca, czyli przykładamy sobie paluch i mierzy nam tętno. Tu będzie taka dioda się świeciła i będzie nam mierzył tętno w naszym paluchu. Podobnie jak robi to czujnik zamontowany w Samsungu Gear 2, tu w zegarku, który mierzy nam też tętno, ale o nim w innych filmach. Połączymy go też z S5, więc będziemy mogli sobie przetestować, porównać z S4, z zegarkiem, który swoją drogą jest rewelacyjny. Tak więc jeżeli chodzi o budowę zewnętrzną, standardowo wygląda, myślę, nie ma żadnych cudów. Wszystkie aspekty omówiliśmy. Zabierzmy się za otwarcie teraz tej obudowy. Pamiętajmy, że smartfon jest wodoszczelny. Tak więc na pewno zaraz zobaczymy oczywiście uszczelkę. Ok. Bardzo cieniutki plastik, ale jest to zaleta. I kolejny raz, jeżeli ja oglądam jakieś filmy i ktoś mówi, o jaki cienki plastik, o Samsung zaoszczędził i jeszcze inne cuda, to ja nie wiem, czy ci ludzie są normalni, czy też nie. To jest oczywiście ich indywidualna ocena, aczkolwiek ten plastik jest bardzo wytrzymały. Druga sprawa, ten plastik jest bardzo lekki, w związku z tym mamy smartfona bardzo lekkiego i każdy, kto miał do czynienia z S4 czy S5, to samo stwierdzi, weźmie w rękę i pomyśli, kurczę, normalnie jakaś zabaweczka. Nie, ten smartfon jest po prostu lekki przez to, że zastosowane są właśnie wszystko, wszędzie plastiki, gdzie tylko można. Tylko z przodu oczywiście tafla i bateria to jest największy ciężar, a reszta to jest cienki, ale bardzo mocny plastik. Dobra, to jest oczywiście moja indywidualna ocena. Dla mnie to jest w porządku. Panel tylny, szczególna zaleta Samsungów S4, S5 i poprzednich modeli jest to, że ten panel możemy sobie ściągnąć. Jaka jest tego zaleta? No taka, że po roku czy dwóch możemy te ogniwo, baterię sobie wymienić na nową. Można też zastosować, są takie ramki z wbudowaną baterią. Pogrubia nam to smartfona, ale bateria wtedy ma pojemność powiedzmy podwójną. Są takie do kupienia akcesoria do smartfonów, czyli pozbywamy się tej ramki, I na przykład wsadzamy taką ramkę grubszą, z większą baterią i przez to mamy smartfona o pojemności takiej, gdzie moglibyśmy na wojnę jechać, czy nawet dookoła świata. To oczywiście przesadzam, tylko i wyłącznie w samolocie. Dobra, ogniwo. Otwórzmy sobie, zobaczmy. Wybaczcie, że tak dużo gadam, ale czy tam mówię, jak sobie chcecie. Ja już taki jestem. Lubię dużo omówić, szczerze i prawdziwie. Dobra, 2800 mAh, mamy pojemność tego ogniwa. Jak wkładamy kartę SIM, kartę microSD, oczywiście tu niżej w te złącze wkładamy kartę SIM pełną, a u góry micro SIM, przepraszam, microSD tu wciskamy, czyli jedno pod drugim. Baterię i złącza. Co jeszcze nas tutaj powinno zainteresować? O, tu jest nasz głośnik. Tak jak mówiłem, miejsce rewelacyjne jego montażu. Tak więc, jak widzicie, są tutaj dodatkowe złącza. One są po to, że jeżeli chcielibyśmy tej obudowy nie używać, a na przykład zastosować obudowę z ładowaniem bezprzewodowym, czyli IQ, możemy sobie tą obudowę ściągnąć, kupić odpowiednią obudowę, oczywiście Samsunga oryginalną, która ma wbudowany tutaj moduł ładowania bezprzewodowego, czyli że kładziemy sobie smartfona na takiej ładowarce bezprzewodowej, indukcyjnej oraz są jeszcze też dodatkowe obudowy, tylne oczywiście, które mają zabudowanego tutaj takiego flipa lub SView, czyli zależnie jaką wersję byśmy chcieli. Załóżmy sobie, to są takie obudowy dodatkowe, aczkolwiek powiem Wam, że te flip i SView sprawdza się bardzo dobrze. Pamiętajmy, żeby bardzo dokładnie docisnąć wszystkie kanty, ale też w środku, tak żeby wszystkie nasze zaczepy zostały porządnie zaczepione, zanim byśmy smartfonem chcieli coś z wodą mieć wspólnego. Ok, tak więc ten flip to jest taka klapka, która nachodzi i nie widzimy ekranu i wtedy rozmawiając przez telefon nie dotykamy twarzą ekranu, który zazwyczaj palcujemy, tylko dotykamy tego flipa lub SView z okienkiem. Tu jest okienko takie, tak więc możemy sobie odebrać telefon bez otwierania tego flipa. Ok, smartfon jak smartfon, S5 wygląda, co mogę powiedzieć? Wygląda bardzo dobrze. Jestem może nie zachwycony, ale bardzo pozytywnie nastawiony do tego smartfona. Szczególnie ta ramka tutaj, że wystaje trochę nad ekran, jest to bardzo fajna sprawa. Trzyma się go rewelacyjnie, dalej jest lekki, mimo że jest minimalnie cięższy od S4. Myślę, że możemy sobie włączyć, przytrzymając OK.
Ok, tak więc jak widać, co się rzuca w oczy, jak zawsze w Samsungach, bardzo żywy ekran, kolory są nasycone. Oczywiście można sobie odsycić te kolory poprzez zmianę ustawień w smartfonie, w wyświetlaczu. Bardzo szybko działa czujnik obrotu, ok. Przejdźmy sobie może dalej. Włożyć kartę SIM. Wi-Fi już wykrywa jakieś sieci. Dalej. Data, godzina, dalej, dalej, dalej. Oczywiście na wszystko powinniśmy się zgodzić, a niech sobie jest. Dalej. Teraz nie będziemy nic łączyć. Nie teraz. Dobra, leci domyślnie. Ok, właściciela sobie wpiszemy później. Jak widzicie, konfiguracja początkowa jest dosyć, dosyć prosta. O, sprawdź pokrywy. Zobaczcie, co. Od razu mamy pierwszą informację, mieliśmy, przepraszam, żeby bardzo dokładnie sprawdzić wszystkie zaczepy, które tutaj są. Jeszcze raz spójrzmy, jeszcze raz Wam otworzę. Zobaczmy, gdzie są te zaczepy, żebyśmy mieli pewność za każdym razem, że telefon jest porządnie zamknięty. To jest bardzo istotne. Wszędzie dookoła są te zaczepy. Tu w tych rogach nachodzą te, zobaczcie, gdzie te plastiki nachodzą sobie i smartfon jest wtedy dokładnie dociśnięty. Czy jeszcze gdzieś? Wszędzie dookoła tak. Tak więc w wewnętrznej części nie widzę żadnych zaczepów, albo mi się tak wydaje, jest tutaj. Zobaczcie, tu jest też zaczep. On też musi się tutaj zaczepić. Tak więc wszystkie zaczepy muszą docisnąć, żeby ta gumka przylegała całą swoją płaszczyzną do płaszczyzny, które są tutaj takie specjalnie stworzone na tą gumkę. Bardzo, bardzo płaskie i jak widać wypolerowane. Tak więc musi wszystko dolegać. Ok. Ok. Ja będę robił akurat testy tego smartfona w wodzie, tak więc nie oszczędzę go. Ok, jak wygląda? Pierwsza rzecz. Zwróćmy uwagę na ekran. Jest rewelacyjny. Dla mnie jest boski. Boski. Określenie trochę takie bardzo dziwne, ale no tak można ocenić. No, zobaczcie. Sama responsywność tego ekranu jest rewelacyjna. Naprawdę. Wszystko działa jak trzeba, szybciutko, zero jakichś problemów z czymkolwiek, pomniejszenie, powiększenie. Co tutaj dalej możemy zrobić? Nie, akurat w tym, widzicie? W tym wypadku akurat nie da się powiększać.
Tutaj nic się nie powiększa przecież, dopiero tu się powiększa oczywiście. Na pewno będą lekkie różnice w samym użytkowaniu tego smartfona. Minimalnie interfejs będzie inny. Można sobie tak samo tapety, widgety dodać, ale jest troszeczkę inaczej niż jakbyśmy to mieli w S4. Zobaczmy sobie pasek powiadomień. Jest już, jak widać, inaczej wygląda. Tak samo jak w Note 4. Automatycznie oczywiście możemy sobie ekran ustawić, jak kto woli. Do testów zostawimy na maksa. Czy coś jeszcze? S-szukacz. Tu u góry mamy skróty. Zauważcie, że to wszystko działa bardzo, bardzo szybko. Naprawdę. Nie ma z tym najmniejszego problemu. O, tutaj są te różne Bluetooth. O, właśnie. Ale o tym będziemy rozmawiać później. Nie przedłużajmy unboxingu. Wszystko działa rewelacyjnie. Telefon trzyma się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o rozmowy, nie powinno być najmniejszego problemu. Bardzo dobrze trzyma się tutaj sam smartfon. Palce tak fajnie jakby wbijają się w ten plastik, który tu jest i ten wystający element. To jest istotne. No i tu palec oczywiście możemy sobie w tą dziurkę od sprawdzania tętna wsadzić i w ten sposób bardzo wygodnie będzie nam się rozmawiać, bo mamy tutaj miejsce zaczepienia. To jest taka drobnostka, może nawet i głupota, aczkolwiek no tak jest. Co można powiedzieć o S5? Na krótko, bardzo krótko. Bardzo żywy telefon. Bardzo żywy telefon. Najnowszy model, jaki mamy, S5, wodoszczelny. Unboxing przeprowadzony. Będziemy go testować z Gearem 2. Ja ze swojej strony jeszcze nie będę polecał tego smartfona, ponieważ jak na razie jesteśmy dopiero na samym początku. Będziemy musieli przetestować szybkość, porównać z S4, zobaczyć, sam muszę sprawdzić przez kolejne dni, czy będzie mnie denerwował, zaskakiwał jakimiś dziwnymi funkcjami, które na przykład w S4 nie miały miejsca. Sprawdzimy, przekażę Wam te informacje, a na razie unboxing kończymy i zaczynam zabierać się za Geara 2.